Mam na imię Anna i przyszłam Wam opowiedzieć, dlaczego działania lokalnych watchdogów są ważne dla mieszkańców. I właściwie na tym mogłabym zakończyć to wystąpienie, mogę zamienić pytanie na stwierdzenie i na tym koniec. Działania lokalnych strażników są ważne dla mieszkańców. Podejrzewam, że część osób może mi nie uwierzyć na słowo, dlatego chciałabym dać Wam taki przykład. Kiedy są wybory, najczęściej słyszymy mnóstwo obietnic, dużo ludzi nam się przewija często przez nasze mieszkania, bo część z kandydatów na radnych, na burmistrzów preferuje bezpośrednie spotkania z ludźmi. Przychodzą, opowiadają nam fajne rzeczy. Potem nadchodzi moment wyboru i co robimy? No, jednym dajemy czerwoną kartkę, drugim dajemy zieloną kartkę. Co się dzieje potem? Nic. Nie robimy niczego z tymi obietnicami, które nam składano przed wyborami. Taki lokalny watchdog pilnuje tego, żeby wydawano dobrze nasze pieniądze. Co to oznacza w praktyce? Oznacza w praktyce to, że ja nie zapłacę wyższego podatku od nieruchomości, że ja nie zapłacę więcej za wodę, bo taki człowiek się interesuje tym, a w razie nieprawidłowości nagłaśnia je. Czy watchdog nie lubi polityków? Nie. On pilnuje mojego portfela i ja go chcę w swoim mieście. On pilnuje twojego portfela, on pilnuje portfela nas wszystkich. Jeszcze raz na koniec, dlatego właśnie to, co robią lokalni strażnicy, jest tak ważne, bo to jest najbliżej nas, mieszkańców. To są sprawy bezpośrednio nas dotyczące. Dlatego zaprzyjaźnij się z Watchdogiem, czytaj, co pisze, śledź jego teksty. To są najważniejsze sprawy. A tym politykom, którzy ci mówią, nie interesuj się, bo oni są od pełnienia obowiązków, od rządzenia, nie dajcie sobie odebrać swoich miast politykom. Dziękuję.
Brawo, bardzo ładnie.